Hej, tutaj RawVan Adventure, na imię mam Rafał.
Ja Asia.
Z tyłu jest, na łóżku leży Kubuś, Teo tutaj też jest z nami, leży i sapie.
Jest z nami.
Nie wiem, czego się stresujesz, piesku.
Tak sapie bardzo.
Nadajemy prawie na żywo dzisiaj z podróży naszej do Hiszpanii. Wyjechaliśmy w piątek, już dzień temu, dzisiaj jest sobota wieczór. Całą, można powiedzieć, sobotę spędziliśmy w trasie od godziny 7 rano, można powiedzieć, nie?
Dzisiaj tak.
Jest godzina 22, niedawno przyjechaliśmy na Camperplatz nad morzem. Jesteśmy 220 km od granicy z Hiszpanią.
I jedziemy najpierw do San Sebastian, na północ Hiszpanii, a dalej to jeszcze nie wiemy, zobaczymy jak z pogodą.
Tak. Zależy od pogody, będziemy chyba kierować się w kierunku ładnej pogody.
No i tak na samym początku chcielibyśmy Wam bardzo serdecznie podziękować i zrobiliście nam ogromną przyjemność, bo dostaliśmy od Was wyjątkowy prezent na święta w postaci 1000 subskrybentów. Bardzo, bardzo Wam dziękujemy za to, buziaki dla wszystkich. No i tak sobie pomyśleliśmy, że ten odcinek właśnie poświęcimy tak dla Was, żebyście wiedzieli coś na nasz temat, jak długo podróżujemy
Bardzo długo.
i w jakich miejscach byliśmy. Także nasza podróż zaczęła się,
No, dobre parę lat temu.
a więc nasze wyjazdy zaczęliśmy tak normalnie, jak pewnie większość ludzi. Jeździliśmy samochodem osobowym, jeździliśmy do hoteli, na bed and breakfast.
Później kupiłem namiot. <laughs> Jeździliśmy pod namioty. Później tych namiotów się zrobiła już duża kolekcja na strychu. Po namiotach stwierdziliśmy, że czas na upgrade, kupiliśmy przyczepę, a że niestety nie znałem się wtedy na przyczepach, kupiliśmy przyczepę, aczkolwiek pan się, no wiedziałem, żeby zwracać uwagę na to, żeby nie była zapleśniała, czy tam no żeby nie była miękka i pan powiedział, że nie jest, że na 100% jest super. Jak przyjechaliśmy do domu po którymś tam wyjeździe, okazało się, że jednak nie. Zrobiliśmy remont całej przyczepy. W sumie tylko tego frontu. Wymieniłem wszystkie tam deski, nowe no wszystko od podstaw zrobiłem. Jak zrobiłem, jak już skończyłem, to to sprzedaliśmy. <laughs> Nawet chyba razu nie pojechaliśmy tą przyczepą, czy byliśmy.
No bo bardzo długo ją remontowaliśmy, bo mieliśmy tylko czas na weekendy, a tą przyczepę mieliśmy za naszą miejscowością na takim storage'u. No i tak jak była ładna pogoda, to jeździliśmy, remontowaliśmy.
No kupiliśmy przyczepę, po namiotach kupiliśmy przyczepę, bo do tego doszliśmy, że chcieliśmy spróbować. Byliśmy z tą przyczepą na Kornwalii, byliśmy w Szkocji, byliśmy w Devon, chyba w Dorset.
No już nie mówię, nie wspominam o Walii. Po przyczepie stwierdziliśmy, że się ciężko jeździ z przyczepą jednak i patrząc na znajomych, którzy mieli kampery, człowiek trochę zazdrościł tej swobody ich, tego, że mogą stanąć gdzie chcą, podjechać gdzie chcą, być na tym pierwszym froncie, można powiedzieć, przy morzu samym. I stwierdziliśmy, że chcemy kupić kampera. I sprzedaliśmy przyczepę, kupiliśmy kampera. To był pierwszy nasz kamper, było w Vito.
Mercedes Vito. No i tym Mercedesem pojechaliśmy, popłynęliśmy tak
Popłynęliśmy, bo Mercedesem płynęliśmy z Portsmouth do Bilbao
do Bilbao, no.
i pojechaliśmy do Portugalii. Trochę Hiszpanii zwiedziliśmy tą górę,
Trochę z Hiszpanii i do Portugalii.
czyli kraj Basków troszeczkę i pojechaliśmy do Portugalii.
No w Portugalii bardzo nam się podobało, byliśmy zachwyceni.
No Portugalię objechaliśmy calutką.
No. Byliśmy nawet w Fatimie, modliliśmy się za naszego synka i po 2 latach się urodził.
<laughs> Teraz siedzi i się śmieje.
<laughs> Teraz się śmieje <laughs> z rodziców.
No.
<laughs> No i po Vito Rafał stwierdził, bo ja byłam w ciąży.
No i mieliśmy problem z Asią, bo wszędzie sikała.
<laughs> Ja co chwilę chciałam siku, no to musiał się biedny zatrzymywać. Potem kupiliśmy taką toaletę przenośną. No i właśnie Rafał stwierdził, że musimy zmienić
Wana, bo dziecko było w drodze, a w Vito nie było miejsca na...
vana, bo Kuba...
My we dwoje się mieściliśmy, a nie jesteśmy mali. Mieściliśmy się akurat, powiedziałbym. I nie byłoby miejsca na dziecko, bo nie byłoby miejsca ani na to, żeby podróżowało, ani na to, żeby spało. I kupiliśmy dużego wana.
No i Rafał go całego sam przerobił.
Znaczy kupiliśmy wana, był przerobiony niby campervan, go gdzieś tam wygrałem na licytacji, później okazało się, że to były, no naprawdę, to tak, no to taka porażka, że szok, bo półki trzymały się na śrubce, były ze zwykłych desek takich, nie wiem, zrobionych z, to zwykłe meble są. Wywaliłem wszystko, kupiłem tę letką sklejkę i kupiliśmy lekkie drewno do tego.
No i Rafał wszystko ładnie powycinał,
No ładnie to ładnie.
<laughs> zrobił półki.
Kwestia sporna.
No i zaczęły się takie nasze podróże. No i toaletę zrobił. No i zaczęły się nasze podróże. Pierwszy wyjazd tym kamperem, taki dłuższy.
Dłuższy to Szkocja pewnie 2 tygodnie. No i zbudowaliśmy kampera.
I zaczęły się takie nasze podróże weekendowe albo takie wakacyjne na 2 tygodnie, 3 tygodnie.
No a w tym roku postanowiliśmy, że zmienimy trochę wygląd naszego kampera.
Odświeżymy, bo prawie 7 lat to dało się mu w kości, szczególnie jak się ma psa dużego i dziecko, które wszystko niszczy.
No i zmieniliśmy, zrobiliśmy sobie stałe łóżko. Dzięki temu mamy większy bagażnik, nowe szafki, nową podłogę. Tutaj Rafał przerobił siedzenia właśnie, że i możemy sobie obracać. Akumulator kupiłeś. No i chcielibyśmy zrobić taki mały upominek dla Was. Mamy tutaj nasze kubki z naszym nowym logo. I dla osób, które napiszą komentarz, wybierzemy jakieś tam 4 osoby, bo mamy 4 różne kubki z różnymi tutaj napisami. To akurat jest niebieski i żółty. No a pytanie jest takie, którą rocznicę w tym roku obchodzimy? Taka mała podpowiedź, jakbyście chcieli, no to musicie obejrzeć z zeszłego roku odcinki, które spędziliśmy też w Hiszpanii, bo naszą rocznicę mamy 27 grudnia. Także tam będzie podpowiedź, którą rocznicę obchodzimy w tym roku.
No i z tych osób wylosujemy, znaczy wylosujemy, nie wylosujemy, wybierzemy 4 osoby, wybierzemy 4 osoby, może więcej, i wyślemy kubki i naszą naklejkę.
Wybierzemy 4 osoby.
Także zapraszamy do komentowania. A jeszcze zapraszamy do oglądania, bo w tej chwili jesteśmy już przy Hiszpanii. Zapraszamy do oglądania naszych przygód z Hiszpanii, które zaczną się też niedługo.
No także zapraszamy Was wszystkich. I prosimy o komentarze, łapki do góry albo w dół. <laughs> No i to na tyle. To się trzymajcie. Do następnego odcinka. Ho, ho, ho!
Życzymy Wam zdrowych i szczęśliwych świąt oraz nowego roku.
Wesołych, szczęśliwego 2024.
Także życzymy Wam wszystkiego co najlepsze.
Oby się spełniły wszystkie Wasze marzenia i abyście mieli fajne podróże i ciekawe.
I jeszcze raz dziękujemy za subskrypcję i lajki, komentarze i zapraszamy dalej.
Za lajki.